Dzień dobry Państwu. Mam na imię Basia i chciałam bardzo serdecznie podziękować wszystkim znajomym i nieznajomym, którzy uczestniczą w tym moim nietypowym eksperymencie. Sama wiem, że każdy kolejny epizod jest odrobinę lepszy, że uczę się utrzymywania kontaktu wzrokowego z kamerą, bo wiem, że właśnie za tą kamerą jest druga osoba, dla której być może to, co mówię, jest interesujące lub dla której będzie to inspirujące i zachęci ją do poczytania na dany temat głębiej albo na zastanowienie się nad daną kwestią, czy może to zastosować w swoim własnym życiu, bo o to właśnie chodzi, żeby nie tylko czytać, ale wdrażać to, co czytamy, w nasze własne życie, bo tylko to, co jest żywe, żywa wiedza, to, z czego korzystamy, ma sens. I w tym momencie, pamiętając, w ilu szkoleniach uczestniczyliśmy, jednodniowych, dwudniowych, one z reguły dają nam energię, otwierają pewne klapki w mózgu. Jednak na dłuższą metę, jeżeli nie staramy się tego wdrożyć, jeżeli naprawdę nie uwierzymy w sens wiedzy, która została nam przekazana, to jest to martwa wiedza, kompletnie nieprzydatna do niczego. Dzisiaj chciałabym bardzo gorąco Państwa zachęcić do zapoznania się z książką Myślenie pytaniami. Pytania nie są czymś oczywistym. Z reguły jesteśmy nastawieni na wygłaszanie długich komunikatów. Wiem, właśnie to robię. Przepraszam za tą e, drobną niedogodność. E, jednak w tym przypadku, jeżeli Państwo zaobserwujecie, jak w szkole, jak w pracy są nam przekazywane informacje, to z reguły to są monologi. Pojawia się to zdawkowe. W razie czego proszę o coś zapytać albo czy macie je, jakieś pytania, jednak to jest tylko przekaz werbalny. Tak naprawdę mimika, ciało, gesty, wszystko mówi nam, no wiesz, ale chyba lepiej, żebyś o nic nie zapytał lub nie zapytała. Zatem, po co książka Myślenie pytaniami? To jest książka, na którą można zareagować ciekawością lub można zareagować alergicznie. W przeszłości kupowałam tę książkę jako prezent lub pożyczałam osobom, które akurat jako feedback czasem dawały mi taką, powiedzmy, reprymendę. No wiesz co, ale ta książka to jest czyste science fiction, nie do zastosowania w mojej pracy, nie do zastosowania w moim małżeństwie, nie do zastosowania w mojej relacji.
A prawda jest taka, że z reguły osoby, które tak ostro na nią reagowały, najbardziej jej potrzebowały. Jednak wszyscy mamy swój własny proces rozwoju, wszyscy mamy swoje własne przekonania. I najważniejsze, żebyśmy działali w spójności z nami samymi. Zatem jeżeli po przeczytaniu tej książki uznacie, że to nie jest coś dla Was i absolutnie nie wierzycie w zastosowanie myślenia pytaniami, to odłóżcie na półkę, może za rok, za dwa, za pięć. Stwierdzicie, że warto spróbować, warto dać jej szansę i uniknąć iluzji asymetrycznego wglądu. To bardzo poważny psychologiczny termin, który oznacza, że mając parę informacji na temat innej osoby, bardzo szybko wyciągamy wnioski. Nie chcemy słuchać, nie jesteśmy cierpliwi, nie zadajemy pytań. Natomiast jeżeli ktoś tą samą metodę zastosuje w stosunku do nas, czyli na podstawie naszego wyglądu lub paru informacji o nas, zbuduje całą koncepcję, to będziemy bardzo niezadowoleni, bowiem to nie jest cała prawda o nas. Zatem dajmy sobie szansę, zadawajmy pytania i bądźmy ciekawi innych osób. Dziękuję bardzo za uwagę i mam nadzieję, że kolejne odcinki będą lepsze.